Yeah. Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me, and do your job. Bird is the name, been baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane. Lamborghini.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag piątym odcinku nagram dla was grę pod tytułem Minecraft wersji beta, pobrane z aplikacji Happy Mode do pobrania także w Happy Mode. Zachęcam was do pobrania tej gry, jest naprawdę bardzo fajna i w ogóle słoneczne, dobra, to tu możemy sobie pominąć, zagraj wersję beta, więc zapraszam was bardzo serdecznie na profil Realu Poznań. Link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi tu ponad sto pięćdziesiąt sześć łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad dziesięć tysięcy subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. Tu są przebrania, które można wybrać, to, to i to. Ja na razie wolę strój rolnika, więc gramy oczywiście wersję beta, mój świat. Zrób kopie zapasowe swoich światów przed załadowaniem ich wersji beta. Wczytywanie. Ta gra jest naprawdę super do pobrania na Happy Mode lub innych stronach internetowych. W Operze, w Chrome ja wybieram sobie Happy Mode. I tyle. To czekamy, aż się załaduje. Bo jeszcze będę tam musiał znaleźć jakiś krzemień, gałąź lub coś podobnego. Proszę bardzo. A tam coś żółtego jest. A słońce zachodzi, no tak. To żółte to słońce zachodzi niestety. No to lecimy w górę. Dobra, chyba użyjemy tu tego krzemienia całego, żeby pozbyć się tych drzew. Tak, porozwalamy se tutaj. To już jest noc, jak będzie ranek, to wtedy coś zrobimy rankiem i tyle. Moja dziewczyna Kinga też gra w tą grę, jest naprawdę fajna. To znaczy ona gra w Farming Simulator, ale co wam będę mówił. Kilka lat temu coś nagrała na jej kanale, nawet linku wam do niej nie dam, bo może se tego nie życzyć. Ale polecam wam oglądać też Farming Simulator, bo też jest fajne do koszenia trawy, do farmienia różnych fajnych rzeczy i takie tam. Proszę bardzo, teraz tu wszystkie liście będę ogarniał.
I to aż z góry mogę lecieć. Proszę bardzo. Jest zombie. Przeszedł blisko mnie, ale mnie nie ugryzł. To co tutaj by wymyślić na niego, już wiem. Blok skalny, nie proch. Surowa baranina. Ściółka z liści. No to chyba ściółką z liści go obteguję. Jego już tu nie ma. Szedł chyba na dół. Nawet jednego zombiaka nie mogę tutaj ciachnąć. Nie, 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 tego nie, tego nie, bo ja tu czasem mogę wejść na górę. Tam coś jest. Ole pająk, zobaczcie. Jaki pająk. Wypasiony, a nie spasiony. Jest tutaj. Uciekaj, uciekaj, ja i tak cię znajdę. Załatwione! Ja nie mogę, jak go załatwiłem. To z zombiakiem będzie mi teraz łatwiej, a z tym creeperem? No nie wiem. Ile tu tych creeperów?
Nie uciekaj. Jest trafione. To teraz pająka trafiłem, zombiaka trafiłem. To podobne jest trochę do filmu Minecraft, tego, który oglądałem kilka lat temu, tego, którego oglądam kilka miesięcy temu, a to był Slenderman. Ja nie mogę, zobaczyłem Slendermana. Po raz pierwszy w tej serii zobaczyłem Slendermana, ale jego nie da się zobaczyć, tylko on się pojawia i znika. A te creepery, no właśnie. Można je załatwić, czy co, bo ja nie wiem. Tak, można, ale Slendermana nie można załatwić, bo jego się widzi, a później leci dalej. Ukrywa się niczym cień w tych zaroślach, ale nagle go zauważyłam, jakie tu postacie się zjawiają. Tutaj jesteś. Tutaj jednego creepera tutaj mam. Nie uciekniesz mi. Raczej nie wybuchł, tylko oddał nam zasoby. To tutaj mamy oko pająka, to już jest linka. Mamy też bez, mamy sadzonkę dębu, biała wełna, proch, zgniłe mięso, surowa baranina i ściółka liści. To może nam się do czegoś przydać, więc tego ekwipunku nie usunę. No i proszę bardzo, mamy te... Mam tutaj te różne rzeczy. A dalej gdzie mam iść? Dobra, pójdziemy tak. Ale dopóki nie będzie ranek, nie podejmuję żadnych decyzji w związku z pokonaniem Slendermana. Do ranka to dociągniemy i potem będziemy mieli szansę na skończenie tego filmiku. O, mamy zombiaka.
Tutaj, ale skrzeczy. Krzemień. Mamy krzemień albo ściółkę z liści. Tutaj jeszcze mamy kolejnego creepera, bo zapomniałem, że było ich dwóch. No nie, nie trafiłem go, jest tu przede mną. Prawie abym go zauważył w czapce sombrero. Nie, zaklinowałem się w tym drzewie. Jest ich tu dwóch. To wiedziałem, że to jeszcze nie koniec. Tak, jeden trafiony. Zasób jest mój. O, tam jest. Jeszcze jednego creepera. Muszę trafić. Już jest ranek, ale to nie szkodzi. Tak, trafione. Więc w tym miejscu skończymy sobie filmik. Albo nie, przy tamtym drzewie. Przy tym drzewie se skończymy filmik, więc to było na dziś i tyle na tym moim filmiku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie mojego jakże przefajnego odcinka z Minecrafta w wersji beta i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć i panarka papa. Elo pomordy, życzę wam miłego dnia. To był wow, to był super hashtag piąty odcinek. To by było na dziś i tyle w moim hashtag piątym odcinku z Minecrafta wersji beta. Do zobaczenia przy następnych filmikach z tej serii i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć i panarka papa elo pamordy, życzę wam miłego dnia. Papa elo.